Jest też potrzebny, bo przypadków nigdy nie ma. Jeśli ktoś uważa, że coś dzieje się przypadkowo, to się myli. Proszę Państwa, ten czas, o którym mówię, że jeszcze go troszkę jest, jest to jeszcze szansa na to, żeby wykorzystać do włączenia osłony dla Ziemi. Żeby nie doszło do tego, czego boją się tak bardzo naukowcy i rządu, czyli tego, co zostało ludzkości na całej Ziemi pokazane w filmie Rolanda Emmericha 2012. Film mocny, to prawda. Cóż, był taki plan, że na ten czas rozpoczęcia sztormów słonecznych, które zgoła inne będą, aniżeli dotychczasowe. I błędem jest myśleć, że to będzie regularny, jak co 11 lat, cykl sztormów słonecznych, bo tym razem obecność swoją już bardzo mocno zaznaczyła planeta X, planeta Nibiru i na ten czas system powinien być uruchomiony. Jesteśmy, proszę Państwa, u progu roku 010, więc wydarzenia, o których już oficjalnie mówi się w telewizji, o których się pisze, mówi się na kanale historycznym, na kanale, drodzy Państwo, Discovery. Kto z Państwa ogląda, praktycznie jest na bieżąco. Głos zabierają naukowcy, nie ci z establishmentu, któremu mówić nie wolno i które są na garnuszku, że tak powiem, elit. Ale ci, którzy mają rozum i serce do drugiego człowieka, do swojego zawodu, ci biją na alarm, biją w dzwony, żeby się ludzie obudzili, żeby szukać ratunku. Na całej ziemi ludzie szykują już arki przetrwania. Ludzie chcą w góry uciekać. Jakie góry pomogą, kiedy ziemia dzisiejsza nie jest ziemią z czasów Noego? Dzisiejszy kataklizm, jeśli ziemia nie dostanie ochrony, kiedy na ziemi zgromadzone jest tyle ładunków nuklearnych, atomowych i innych, nie ma szansy, żeby przy tej perturbacji ktokolwiek nawet w górach przetrwał. Dlatego osłona musi być. Ziemia musi dostać osłonę. Ja nie do końca umiem Państwu powiedzieć, czy tak miało być na dni ostatnie roku 2009. Z ostatnich rozmów z opiekunem Ziemi wiemy, że z Ziemi odejdzie więcej ludzi, aniżeli było planowane. Jest smutek.
W wyższych sferach niebiańskich. Ziemia jest obserwowana nie tylko przez istoty niebiańskie, ale przez inne cywilizacje. Jak ludzkość poradzi sobie z transformacją, jak odbierze przesłania, co wykorzysta do tego, żeby godnie przejść granicę między starym a nowym systemem. Było cały czas mówione, że już na ten czas, wcześniej nawet, miał być uruchomiony system piramid, czyli ten, który dał słonę planecie. Już miała być Ziemia rozbrojona z broni masowego rażenia. Ludzie już mieli mieć otwarte umysły na wyższe cywilizacje kosmiczne. No i co jest? Wymądrzanie się ludzi, licytowanie się, kto ma rację, szukanie swoim małym ziemskim rozumem prawdy, boskiej prawdy. Powiem Państwu, że żałosne to jest. Za dużą świadomość mamy, żeby chwilami nie pozwolić sobie na taką szczerość. Dlatego sobie na nią pozwalam. Bo wiemy, jakie są komentarze, jakiś smutek z tej strony niebiańskiej. I doskonale znana jest pycha ludzka. Co jeden to lepszy i wspanialszy. Jak mówię, nie nam oceniać, ale zważcie Państwo takie zapędy w samych sobie. Oczyszczania ziemi uniknąć się nie da. Jedyne, co możemy w imieniu Zjednoczonych Fundacji na rzecz włączenia systemu w Gizie, bo o tym teraz mówić będę, zrobić, co możemy i co możemy obiecać Wam, to to, że na pewno do końca wiary nie stracimy. I to, że co w naszej ludzkiej, ziemskiej mocy jest, wykonamy. Wykonamy z całego serca. I cóż, byłoby najlepiej, żeby w roku 010 Ziemia dostała już osłonę. Czy tak będzie? Nie wiem. I tu będę miała prośbę do Państwa w imieniu nas wszystkich. Na początku roku 2010 czeka nas Fundację Wspierania Badań Archeologicznych, które pracują na rzecz uruchomienia osłony dla Ziemi, czyli włączenia systemu piramid, wykopania klucza, uruchomienia głównego generatora, którym jest Wielka Piramida i przez to uruchomienie na całej planecie całego systemu piramid. Mamy do Was prośbę. Czeka nas na początku roku 010 sforsowanie bardzo trudnej przeszkody.
Nawet Państwo nie wiecie, jak ogromnie potrzebne jest nam Wasze wsparcie, duchowe wsparcie. Finansowa pomoc to jest jedno, bo to fizycznie trzeba wykonać. Bardzo kosztowne projekty archeologiczne jak są, myślę, że tu tłumaczyć chyba nikomu się nie musimy z tego. Ile zostało zrobione dotychczas. Na dzień dzisiejszy ogromnie potrzebna jest wasza wiara i miłość. I nawet po to powinniście pójść obejrzeć rok 2012, film Ameryka. Bo nie o to chodzi, żebyście listy pisali, słowa puste, które nazywają się miłością, przesyłali nam. Bo różnie bywa. Jedne listy pisane są od serca, inne są po prostu pisane. A tu potrzeba wygenerowania mocnej energii jedności, mocnej energii przetrwania. Już jak nie do projektu, to do dzieci własnych, bo to tyczy nas wszystkich i naszych rodzin też. Chodzi o modlitwę szczerą, abyście szczerze z serca w modlitwie błogosławili powodzenie tego projektu. Kochani Państwo, istoty duchowe nie wymagają niczego nadzwyczajnego. Ale zrozumcie, że zjednoczona energia miłości wielu ludzi czyni cuda. Dlatego z tej energii zjednoczonej mroczna strona na ziemi korzysta w trójnasób, bo znają mechanizm działania energii. On działa w dwie strony tak samo. Więc o miłość was wołamy, o pokój wołamy i wsparcie. Modlitwa o powodzenie ratunku dla ziemi i ludzi powinna stać się wszechpowszechną na całej ziemi. I żeby nie sprawdziły się te katastroficzne prognozy dla ziemi i ludzi, uwierzcie mi Państwo, że już cudu trzeba, bo już nie ma tyle czasu. Rok 010, trudny rok przed rokiem 12, a skamieniałych serc na ziemi w czasach dzisiejszych jest jak piasku na pustyni. Dlatego w czasie obecnym trzeba zawiesić broń wszędzie, gdziekolwiek jesteście, w pracy, w domu i nie tylko w słowach, ale w sercu. Jeśli poczujecie w sercu pokój, jeśli potraficie zdobyć się na to, żeby ustąpić, przebaczyć, to jest heroizm czasów dzisiejszych. Niebawem będziemy szykować się do świąt Bożego Narodzenia, do Wigilii.
Strójcie swoje serce do prawdy jak tletnie Pana, jak było w przekazach i objawieniach pouczenie ludziom przekazane. Bądźcie nastrojeni pokojowo. A jeżeli czegoś nie rozumiecie nawet, a tak się składa, że nie po drodze wam z różnych powodów nie możecie przybyć, abyśmy rozmawiać mogli, odpowiadać na wasze pytania na naszych spotkaniach otwartych, to zastanówcie się szczerze nad sobą. A może oni mają rację? A może ja czegoś nie wiem? Może rozejrzę się. Coś się dzieje na ziemi. Boże, daj mi proszę mądrość, abym zrozumiał, zrozumiała, o co chodzi, jaką drogą iść, żeby nie pobłądzić.